Może lepiej pójdzie. Dobra, padł w trzech strzałach. No. Dobra, jeden tam chyba został. No, jeden tam siedzi, to go wykończymy już spoko. Dobra. Normalne już bierzemy. O, kuferek jeszcze tam jest. No. No, wilku! Nie cierpię wilków, jak walczę z nim. Mi wręcz, no dosłownie. Wkurza. Tak z daleka je wybić, taką fajnie. No, kuferek. Bardzo dużo ciekawych rzeczy dosłownie było w tym kuferku. Łopata. Bardzo ciekawa. No, jeszcze tu jest wilcza skóra, leżała wszędzie, leżała. Jak gdy była potrzebna i mogliśmy jej znaleźć, a teraz wszędzie leży. No dobra, już będziemy mogli wejść, porozmawiać z tym. On będzie nam już prosił, żebyśmy powiedzieli, gdzie są buntownicy.
Już po... Oto twoja... Owszem, możesz się udaj się prosto do Uruka. Chcę z tobą.
No niestety Uruka zabijemy potem. Dobra, zapiszę przed tą rozmową, żeby nikt nie schrzantolić.
Sta...
Może.
Uruk.
To ty jesteś tą moi wojow...
Mam nadzieję.
Szanują cię.
Jakie to
Usiłuję wypędzić bunt. Są wszędzie. Nie udało mi się jeszcze odnaleźć. Niewolnicy nazywają ją Redok.
Co z...
Moje oddziały patrolują region nadbrzeżny dniem i schwytałem nawet paladyna. Bez powodzenia.
Chcę...
Siedzi w latarni. Rób z nim co chcesz. Ja nie mogę z niego.
Dobra, wtedy będzie... Co będziemy już się z nimi lali. Dobra, jakie zadania jeszcze mamy? Piszemy. Ile oni paczek broni potrzebowali? Ja ile mam? Jedną i kupę skór.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Muszę pracować.
No to znaczy, że więcej niż jedną. Mięso dla herka, paczki z bronią. 3 paczki. Skąd mam ci wziąć 3 paczki, gościu?
Będzie jeszcze gorzej.
3 paczki z bronią. No, jeszcze kolejna wilcza skóra. Dosłownie na pewno ich nie było. Dobra, na dół zejdziemy. Tu na pewno nie wchodzimy na razie, bo tam jest smok. Taki malutki i pełzacze. A to na razie jak dla nas za dużo. No, gdzie jesteście topielce? No, już chodzi jakieś. Ale zeszło. O, ludzie nie cierpią tak jak one tak uciekają. 3 topielce, żaż.
Leż! Kwicz! Umieraj. Fe ode mnie. Fe. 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 Spłoń. Spłoń. Dobra tam. Jak nie tak, no to masz tak. No. Umieraj. Szpontopielc. Czy tu są te bandziory? Goblina. Tam widzę, a nie bandziory. Czy tam wejść? Tam chyba jest drugie wejście do tego smoka. Dobra, na razie zostawimy to miejsce. Dobra, sorry, znowu zaczekajcie. Jesteśmy z powrotem. O, tam możemy od razu do Bukaresztu się przenieść. No ludzie, no gdzie są ci bandyci, przeklęci, zesrani, posrani i obsrani? Czego ty chcesz tu pielcze? Piszemy, bo jeszcze zginiemy. No. Dopiero zapisaliśmy tam, to byśmy długo, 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 długo szli. No, żółw. Ty pozwoliłem ci tak bić? No, ledwo co. Dobra, to bijemy żółwia, żółwie. Haha, masz. Dobra, zapatrzyłem się. Znowu tupilec. Dobra, trójeczka. Jeszcze raz. Golnise. No już, wystarczy, już nie bij, nie pij, nie pij tego. Chodź do mnie, to pielcze. Masz. W dupę. No to jest głupie, że się zatrzymał. Masz. Japę. Chodź. Hangar. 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 Masz. No. I co, zatkało cię, kurde. Kolejny.
Dobra, to nie będziemy marnować strzał na takie główienka, za przeproszeniem. Aha, i co? Zaraz zatnie się i cię będę mógł dobić. No, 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 widzisz. Czy tu jest przejście? Tak się wydawało. To pielec. Masz, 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 masz. A masz! A masz! Tam jest wysepka, na której jest tylko skrzynka. Tam na wprost. O, tam. Tam. No i co? Przeszłem całe wybrzeże i nie ma tych bandziorów. To jest żółw. Masz. Już nie ma żółwia. Ścierwojad. Go! Let's go! On tam jest... No umrzyj, jak mi wystraszysz jelenia, to zobaczysz. Kurde. Dwa będzie, jeden tylko. Dobra, mamy jelonka. Dobra, sorry, że tak poluję, ale... O, tu jeszcze jest plaża. Przejdziemy się jeszcze tutaj? No, jak myślicie? Przejdziemy się. Żółw. Tu pilec. Oj, kolejny żółw. No, cu. O, żółw się natrafił. Nie wpadnij do wody, proszę. No, nie wpadłeś.
Gdzie są te bandziory? Do których była mowa. Może tam? Nie, tam jest drzewo chyba. No, ścięło się. Znowu żółw się napatoczył. Dobra, zaciął się topielec, więc go mocniejszymi atakami. Dobra, zapisałem, bo trochę już chyba nie zapisywałem. Dobra, idziemy dalej. Skrzyneczka, ale fajnie. Toporek. Tam nic nie ma. Żółw. Żółw. Chodźcie, żółw. Pójdziecie razem za 50 doświadczenia. Aha, tyle zachrząszczę. Co? Co mnie chce zjeść? Tu jest topielec. Co mnie chciało zjeść? Masz pośladki. Już nie ma topielca. Był i znikł. Biegniemy, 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 biegniemy. Bagienne zioło. Zioło, zioło wzmaga. Dobra, idziemy. Gdzie jest ta dziura przeklęta? Tu jest kolejny kufer. I tu pielec. I czy tu jest jaskinia? Nie ma. Się ode mnie. No tam, przestrzeliłem go. Wszystko wyrżnąłem wzdłuż nabrzeża i nic nie ma. Dobra. Teleportniemy się do Cape Down i koniec.
O. Dobra. Staniemy sobie pomiędzy orkami. Ach, pozdrawiam was wszystkich. Spotkamy się w następnym odcinku. Cześć.